Gdzie jest kur...
Są w życiu ważniejsze rzeczy niż twoje 300 baniek.
Na przykład 600 baniek. Pożegnałaś się z tą nędzą artystyczną?
Nie rozumiem, dlaczego nie mogłam zadzwonić do twojego telefonu.
Nie będziesz dzwoniła do byłych fagasów z mojej komory, baby. Pakuj się. Co to ma być?
To stek, proszę pana.
Przecież widzę, że to jest stek. Miał być z frytkami, nie?
Pan się chyba pomylił.
Że co zrobiłem? Chcesz coś jeszcze powiedzieć? Zabieraj to. Jakbym chciał bez frytek, to bym chyba powiedział poproszę bez frytek, nie?
Jaki ty jesteś twardy.
Jestem człowiekiem z miasta.
Ale ty masz silną psychikę.
Zajebiście silną. Zawsze patrzę w oczy, kiedy z kimś rozmawiam. Nigdy nie wykonuję niepotrzebnych ruchów. Wystarczy mi pierwszych 10 słów, 5 pierwszych gestów, jakiegokolwiek koleżki i już wiem, że w jego psychice czai się strach. On jeszcze nie zdaje sobie sprawy, że wkrótce będzie miał pełne portki. A wiesz dlaczego? Dlatego, że jego słaba psychika już wysłała mu maila do naciągającej kupy, że spotkanie jest w spodniach.
To niesamowite.
A, skoczę na chwilę do klopa. Uwaga, frajerzy, mam ważny komunikat. Do kogo należy czarna Alfa Romeo, która blokuje wjazd na mojej fury?
Do kolegi. I do mnie.
Możesz coś dla mnie zrobić, Gogusiu? Przeparkuj wasz samochodzik.
Tego akurat nie mogę dla ciebie zrobić. Ale mogę dla ciebie zrobić coś innego.
Wie pan, no... Ja mogę przyjąć zgłoszenie, tylko że to będzie mała szkodliwość społeczna czynu.
Jak mogłeś dać się sprać jakimś frajerom? Przecież jesteś człowiekiem z miasta.
Wzięli mnie z zaskoczenia, no.
Ma pan jakiś dowód osobisty? Poproszę.
Jak ty teraz wyglądasz? Wygolili ci głowę?
Świadkowie twierdzą, że nie tylko głowę.
Panie, pyta pana ktoś o coś?
Pan Jarosław Psikutas.
Panie! Widzi pan tam S na końcu? No, to proszę czytać dokładnie. O Jezu.
Faktycznie nie ma S. Czyli Psikutas bez S.
Jak to psikuta? Mówiłeś, że nazywasz się Keller.
O Jezu, no mówiłem, różne rzeczy mówię.
Czy sądzisz, że kiedykolwiek zmieniłabym nazwisko na Psikuta? Albo żeby moje dziecko tak się nazywało?